Odbudowanie Jerozolimy można porównać do duchowego odrodzenia. W momencie, kiedy człowiek naprawia wyłomy, kiedy oczyszcza ulice, kiedy usuwa gruz, kiedy historia życia jest już uporządkowana, to wtedy ta budowla ludzkiego serca jest już kompletna. I oto to serce będzie, nie będzie miało już żadnych granic, ponieważ w centrum tego serca, w centrum życia człowieka jest sam Pan Bóg i to Pan Bóg rozszerza granice. Granice, których do tej pory nie potrafiliśmy przekroczyć, granice naszych, naszego sposobu myślenia, funkcjonowania. I dlatego człowiek w momencie, kiedy Bóg jest pośród nas, który, który będzie trwo-, tworzył ogniste mury miłości otaczające serce ludzkie, człowiek może być bezpieczny. I jedyną odpowiedzią człowieka jest takie niekończące, niekończąca się wdzięczność, uwielbienie i radość, ponieważ oto Bóg mnie ochrania, oto Bóg prowadzi moje życie. On mnie odbudował i On będzie dbał o mury, o blanki, o wszystko, co stanowi budowlę mojego życia.
Ludu, witamy Cię, Jezu. Witamy Cię.